Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam, czym jest stretching i czy warto go stosować. Zainteresowani? To zapraszam do oglądania dzisiejszego materiału. Stretching to po prostu rozciąganie. Dzięki ćwiczeniom rozciągającym jesteśmy w stanie lepiej wpływać na całe nasze ciało. Dzięki zastosowaniu stretchingu możemy uzyskać takie efekty jak zmniejszenie dolegliwości bólowych, poprawę napięcia mięśniowego w nagromadzonych tkankach, poprawę samopoczucia, zmniejszenie stresu, czy też tak naprawdę uelastycznienie całego aparatu ruchu. Czy stretching jest nam niezbędny w życiu? Oczywiście tak. Dzięki temu, że wykonujemy stretching codziennie, zwiększy się swoboda i płynność wykonywania ruchów w naszym ciele. Mięśnie będą bardziej elastyczne, nie będą takie sztywne. Na pewno nie będą na tym, na, na pewno aparat ruchu na tym nie będzie cierpiał. Także jak najbardziej jest to nam potrzebne każdego dnia. Jest kilka korzyści płynących podczas stosowania stretchingu. Są to między innymi poprawa napięcia mięśni, wyższy poziom odporności na zmęczenie, rozluźnienie psychiczne, jak i fizyczne, zapobieganie urazom, bólom mięśniowym oraz urazom stawowym, a także większa i główne przede wszystkim większa elastyczność mięśni i więzadeł. Ćwiczenia stretchingowe to proste ćwiczenia, które polegają na rozciąganiu i kurczeniu mięśni. Powinniśmy je wykonywać powoli, stopniowo, zwiększać, zwiększać te zakresy ruchu. Dzięki temu budujemy tak zwane mięśnie głębokie, które są odpowiedzialne za naszą postawę. Czas, jaki, wy-, jaki powinno się wykonywać rozciągnięcie danego mięśnia, to mniej więcej piętnaście do dwudziestu sekund. Dzięki temu włókna mięśniowe się rozluźniają, są lepiej dotlenione. Dla kogo jest taki trening przeznaczony? Taki początk-, dla osób początkujących, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z takim treningiem rozciągającym, a także dla osób, które dużo siedzą przy biurku. Jest jeszcze taki trening dynamiczny, taki zwany stretching dynamiczny, ale to już jest bardziej zalecane dla, dla sportowców. Dla nich są też odpowiednie programy budowane. I jest też jeszcze jeden trening stretchingowy, tak zwany P N F, i on jest przeznaczony do rehabilitacji.
Podczas wykonywania ćwiczeń stretchingowych nie należy zapominać o jednej bardzo istotnej rzeczy, mianowicie o oddychaniu. Jeżeli zaniedbamy ten element, to wówczas nasze ciało nie będzie w pełni rozluźnione, nie, tkanki i, i, i mięśnie nie będą lepiej dotlenione i, i przez to nie, uzyska, nie uzyskamy w pełni rozluźnienia całego, całego mięśnia. Dlatego jest bardzo ważne, żebyśmy najpierw nauczyli się prawidłowo oddychać, a większość ludzi niestety ma problemy z oddychaniem albo zbyt płytko oddycha, znaczy zazwyczaj zbyt płytko oddycha i w pełni nie wykorzystuje możliwości przepony, czyli mięśnia oddechowego, mięśni oddechowych. Kiedy w takim razie powinniśmy się rozciągać? Najlepszym momentem na rozciąganie będzie skończony trening, czyli jeżeli już wykonaliśmy jakiś trening i no nie wiem, powiedzmy, że to trening siłowy, no wiadomo, nasze mięśnie są zmęczone, to aparat ruchu będzie najbardziej wydajny w tym momencie, kiedy, kiedy my się po tym treningu rozciągniemy. Podczas rozgrzewki możemy to zrobić intensywnie, w czasie wysiłku również może to zadziałać na nasz aparat ruchu nie do końca korzystnie.
Chciałbym Wam teraz przedstawić program ćwiczeń dla osób, które siedzą dużo przy biurku. Zaczniemy sobie od odcinka szyjnego. Pochylamy głowę do przodu maksymalnie i wytrzymujemy piętnaście dwadzieścia sekund. Dzięki temu rozciągają się nam mięśnie tylnej strony karku.
Taki program, takie ćwiczenie powtarzamy w seriach dwa trzy razy. Teraz ruch skrętny w lewą stronę. Analogicznie też wytrzymujemy piętnaście dwadzieścia sekund. To samo jest w drugą stronę, też piętnaście dwadzieścia sekund. Kolejnym ćwiczeniem będzie pochylenie głowy do boku. W jedną stronę piętnaście dwadzieścia sekund, w drugą piętnaście dwadzieścia sekund. Maksymalnie ile jesteśmy w stanie tego zrobić. Możemy sobie później pogłębić z wykonywaniem z pomocą ręki. Możemy też rozciągnąć przednią część szyi. Oczywiście, jeżeli pojawiłyby się jakieś zawroty, bóle głowy, jakieś inne towarzyszące symptomy, coś by się działo nie tak, to należałoby te ćwiczenia odstawić i wykonywać tylko te, w których nie ma problemu, nie sprawia żadnego bólu czy jakiegoś dyskomfortu poważniejszego, bo jeżeli oczywiście jest jakiś problem, to najpierw należy go zdiagnozować i dopiero wówczas
wówczas się rozciągać. rozciągać. Stretching jest bardzo dobry, natomiast są sytuacje, w których może pewne ruchy mogą robić problemy, jak choćby to odgięcie głowy do tyłu przy problemach dyskopatycznych może faktycznie być to niewskazane. Teraz barki. Splatamy sobie dłonie, maksymalnie wyciągamy ręce do tyłu. Musimy czuć, że te łopatki się ściągają, ale nie możemy oczywiście doprowadzić do, do skurczu. I rozciągamy w ten sposób, w ten sposób klatkę piersiową i barki. Wytrzymujemy piętnaście dwadzieścia sekund. Jeśli to będzie zbyt trudne, to niech to będzie dziesięć sekund. Rozluźniamy. I analogicznie dwie, trzy serie. Kolejne. Ręce unosimy do góry i maksymalnie odchylamy dłonie do tyłu. Łopatki się ściągają, głowa jest na wprost. Też wytrzymujemy piętnaście dwadzieścia sekund. To jest już drugie ćwiczenie. Możemy sobie jeszcze troszkę urozmaicić, czyli sobie klęknąć. Ja akurat użyję do tego kozetki. <clears throat> Natomiast jeżeli macie krzesło niższe, bo to jest za wysokie krzesełko, nie byłbym w stanie, jestem aż tak rozciągnięty, żeby być w stanie ułożyć sobie dłonie. U mnie to jest tyle. Jest wystarczające, żebym poczuł, że faktycznie moje mięśnie piersiowe większe się rozciągają. Z tyłu rozciąga mi się biceps, barki mi się rozciągają, łopatki. Czuję, że to jest wszystko w napięciu. Także to wytrzymujemy również piętnaście dwadzieścia sekund. Mamy to ćwiczenie. Na barki możemy sobie jeszcze zrobić coś takiego, że tak zwaną agrafkę. Może siądę inaczej. Tak to bodajże się nazywa agrafka, czyli splatam sobie ręce z tyłu i łokieć prawy jest wyżej, dlatego pochylę się do lewego boku i rozciągnę, rozciągnę tą stronę mojego ciała. Wytrzymuję piętnaście dwadzieścia sekund. Puszczam, analogicznie zmiana na drugą stronę. A w zasadzie mogłem być po tej samej stronie, bo teraz splatam sobie na krzyż ręce. Właściwie tak, jedna pod drugą, na łopatki i też rozciągam tylną stronę pleców, czyli odcinek piersiowy. Tylnej strony wytrzymuję piętnaście dwadzieścia sekund.
Teraz rozciąganie wszystkich mięśni piersiowych. Kładziemy sobie rękę, ja akurat mam drabinkę, ale możecie to zrobić w domu, yy, mając ścianę, czy, czy między, między pokojami futryna. W ten sposób sobie kładę rękę i napieram tutaj klatką piersiową do przodu. Dzięki temu ten mięsień piersiowy większy mi się rozciąga. I rozciągam tego mięśnia, czyli troszkę muszę jakby się pochylić do przodu i wytrzymuję dwadzieścia do dwudziestu pięciu sekund, żeby tego mięśnia rozciągnąć. Analogicznie druga strona. Inne ćwiczenie, żeby jeszcze go rozciągnąć. Staję sobie szerzej. Mam tą możliwość tej drabinki. Mam rękę wyciągniętą, łapię sobie. Wykonuję dodatkowo ruch głową w przeciwległą stronę. Cały mięsień porządnie rozciągam. I też wytrzymuję około dwudziestu sekund, dwudziestu pięciu. Analogicznie druga strona. Teraz, żeby jeszcze mięsień piersiowy sobie rozciągnąć w innej pozycji, to klękam na lewe kolano. Prawą nogę mam wyżej. Kładę sobie akurat tutaj rękę na, na kozetce. Jest mi wygodnie, dobrej wysokości. Jeżeli macie krzesło niższe niż to, co ja tutaj mam, to wyciągacie sobie rękę do tyłu, głowa pochylona i też tu lekki ruch ciałem robię, ciałem robię w lewą stronę i rozciągam mięsień piersiowy większy. W ogóle mięsień piersiowy. Też wytrzymuję około dwudziestu sekund. Teraz rozciąganie bocznej strony tułowia. I możemy to zrobić w taki oto sposób. Kładziemy sobie przykładowo lewą rękę na lewym biodrze, wysoko unosimy rękę, rozciągamy prawy bok cały i wytrzymujemy w tej pozycji piętnaście dwadzieścia sekund. Analogicznie zmiana pozycji. Kładziemy prawą rękę na prawym biodrze i pochylamy się w prawą stronę. piętnaście dwadzieścia sekund. Drugie ćwiczenie. Siadamy sobie okrakiem na krześle. Kładziemy lewą rękę na przeciwległym kolanie, czyli na prawym, a prawą rękę skręcamy po drugiej stronie. Robimy ruchy skrętne, rotacyjne, po to, że nam te rotacje też są potrzebne, bo tu też są mięśnie, które muszą pracować, muszą być rozciągnięte odpowiednio. Musimy działać we wszystkich płaszczyznach, należy o tym pamiętać. Aha, i tu uczulam zawsze, że swobodnie sobie powolutku oddychamy. Ten oddech jest ważny. Dzięki temu jest lepsze rozluźnienie. I analogicznie druga strona, w ten sam sposób rozluźniamy.
Trzecie ćwiczenie będzie polegało na takim wariancie, że zastosuję sobie piłkę rehabilitacyjną, położę się na niej w ten oto sposób. Nogi sobie ustawię w takiej pozycji, żebym nie, się nie rozjechał. Rękę opieram prawą poza piłkę. Tu dochodzi jeszcze równowaga, ale muszę mieć dobrą stabilizację tutaj nóg, bo inaczej jak tak położę, to odjadę. I rozciągam sobie w ten sposób. Początkowo mogę zrobić tylko i wyłącznie w ten sposób, ale łatwiej będzie rozciągnąć całą boczną stronę, pochylając się do boku. Wytrzymuję piętnaście dwadzieścia sekund. To samo analogicznie w drugą stronę należy wykonać. Teraz rozciągamy mięśnie brzucha. W leżeniu na piłce wysuwamy się troszkę do przodu, kładziemy sobie ręce z tyłu, splatamy i wychylamy się do tyłu. Wytrzymujemy dwadzieścia trzydzieści sekund. Drugie ćwiczenie. Kładziemy się przodem, podpór na przedramionach i wyciągamy wysoko do góry. Oczywiście nie należy przesadzać z rozciąganiem mięśni brzucha, ponieważ wpłynie to na płaski brzuch. I co jest jeszcze ważne, tych ćwiczeń, zwłaszcza tego przeprostu, nie wykonamy w momencie, kiedy mamy problemy dyskopatyczne. Czyli mamy stwierdzone przepukliny, poważne przepukliny, kategorycznie tego nie wykonujemy, bo wyrządzimy sobie więcej szkody, niż będzie pożytku z tego ćwiczenia. Także w sytuacjach, kiedy są stwierdzone przepukliny, tego nie robimy. Kiedy jesteśmy zdrowi, yy, tak, ale przy przepuklinach tego nie robimy. Rozciąganie mięśni lędźwiowych oraz bioder. Z racji tego, że dużo siedzimy przy biurku i pozycja jest zamknięta, prawda? Pochylamy się przy tym biurku, pracujemy przy komputerze, to warto te biodra otworzyć i je porozciągać. Czyli kładziemy sobie jedną nogę na krzesełku, drugą dajemy do tyłu i robimy w ten sposób pochylenie tułowia. Raz, że musimy złapać równowagę, a dwa, to nawet mogę troszkę dalej. Rozciągam przednią część stawu biodrowego w ten sposób. Analogicznie druga noga i to samo. dwadzieścia sekund. Kolejne ćwiczenie, które mogę wykonać, w połączeniu z rozciąganiem mięśni grzbietu i mięśni lędźwiowych, to w leżeniu na piłce. Swobodnie sobie na piłce zwisam, wyciągam ręce do przodu i rozciągam ten odcinek lędźwiowy. Miednica nie unosi się do góry, tylko totalnie opada na tej piłce.
I rozciągam sobie mięśnie grzbietu i mięśnie odcinka lędźwiowego. Wytrzymuję około dwudziestu sekund. Na koniec jeszcze chciałem Wam pokazać dwa ćwiczenia na rozciąganie mięśni pośladkowych. Dlaczego pośladkowe? Bo często tam też się pojawiają bóle w tych pośladkach, bo w domu dużo siedzimy i to też jest bardzo ważne. Czyli jedno ćwiczenie to sobie wykonamy w ten sposób. Ja akurat dopieram o kaloryfer, możecie sobie oprzeć o ścianę. Jedną nogę, drugą zakładam na tą nogę, dociskam i czuję napięcie w mięśniu pośladkowym. I rozciągam, wytrzymuję piętnaście dwadzieścia sekund. Analogicznie druga noga. I drugie, ostatnie już dzisiaj ćwiczenie. Jedną nogę mam prostą, drugą piętę mam przyciągniętą. Trzymam sobie za kolano, prostuję się. Dzięki temu tylna strona mięśni pośladkowych oraz, oraz uda rozciąga mi się. piętnaście dwadzieścia sekund to samo, analogicznie druga strona. I na koniec oczywiście fajna jest ta pozycja do siedzenia, do otwarcia bioder, czy tak, czy jeżeli ktoś jest w stanie już bardziej zaawansowanym tą nogę położyć w ten sposób, to super te biodra otworzy. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to już wszystko. Kto obejrzał do końca, jest mi niezmiernie miło, że nadal mnie oglądacie i subskrybujecie. Mam nadzieję, że nadal to będzie trwało. Dajcie lajka, dajcie łapkę, yy, wypuśćcie jakiś komentarz. Ja z chęcią na niego na pewno odpowiem. Pytajcie śmiało, nie bójcie się. Zawsze jakaś odpowiedź będzie z mojej strony. A w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Kolejny nowy materiał. I tyle właściwie. Trzymajcie się. Cześć!